Dzień dobry. Znajdujemy się na Nowej Targowicy w Nowym Targu w Kupieckim Dworze. Chciałbym Państwa zaprosić do sklepu firmowego Korczak i Syn. Zapraszamy na szeroką ofertę. Nasza produkcja opiera się na certyfikowanych skórach z lisów z certyfikatem Saga Furs. Szyjemy także z jenotów, z norek. Przeważnie szyjemy krótkie futerka damskie. Szyjemy też ostatnio męskie. Czapki szyjemy. Spełniamy po prostu każde gusty. To, co zapragnie, to potrafimy uszyć. Można zamówić dowolne futro w dowolnej długości, w dowolnym rozmiarze, co tylko klient zechce i w dowolnym kolorze. Czas oczekiwania na taki wyrób to jest około 7 dni roboczych. Można nas zastać w czwartek od godziny 8 do 14 oraz w sobotę od godziny 8 do 15 lub po wcześniejszym uzgodnieniu telefonicznym codziennie. Zapraszamy Państwa gorąco na zakupy przed nadchodzącym sezonem 2026.